Rozmowę polityczną. Paweł Pawłowski razem ze swoim gościem już czekają na Państwa.
Rozmowa Polskiego Radia 24.
Witam, dzień dobry, ze mną w studiu Dariusz Matecki, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie pośle, taki mam tutaj cytat. Konsekwencje zbyt szybkiego wprowadzenia regulacji ETS-2 będą upiorne. Ceny energii mogą zmieść niejeden demokratyczny rząd w Unii Europejskiej.
I z kogo to cytat?
Czy zgadza się pan na początek?
Znaczy, zgadzam się, że ogólnie podatki klimatyczne mogą zmieść przemysł w Unii Europejskiej, w tym w Polsce.
To zakładam, że pan wie już, czyj jest to cytat.
Nie wiem, Donalda Tuska?
Donalda Tuska, no właśnie, dzisiaj w Parlamencie Europejskim.
Pięknie. No ja jestem bardzo zadowolony, że pan Donald Tusk kolejny raz zmienia poglądy w kwestiach istotnych dla Polski. Zmienia o 180 stopni, tak jak w kwestii migracji.
Czyli dziwią pana te słowa Donalda Tuska?
Nie, nie dziwią. No to jest człowiek, który będzie mówić to, co wskazują mu sondaże i PR-owcy. Jeśli dzisiaj jest fala płynąca ze Stanów Zjednoczonych, gdzie tamtejszą wersję Zielonego Ładu już w pierwszym dniu właściwie odrzucono, bo te przepisy dotyczące tak zwanego Zielonego Ładu, tego amerykańskiego, zostały już właściwie odrzucone przez Donalda Trumpa. To nie jest dokładnie europejski Zielony Ład, ten unijny, tylko podobne rozwiązania. No to sądzę, że Unia Europejska dzisiaj, mam nadzieję przynajmniej, będzie podążać w tę samą stronę.
Jeśli będzie podążać w tę samą stronę i to pod przewodnictwem Donalda Tuska podczas polskiej prezydencji, to rozumiem, że zyska też wsparcie Prawa i Sprawiedliwości.
Znaczy uważam, że każdy, który rzeczywiście odrzuci Zielony Ład, powinien uzyskać poparcie wszystkich sił politycznych w Polsce. Tylko rzeczywiście, nie jakieś tylko słowa, tylko rzeczywiste odrzucenie Zielonego Ładu, bo o to chodzi polskim rolnikom, o to chodzi polskim leśnikom, o to chodzi też, sądzę, że polskim górnikom. Tylko że te szkody, które zostały już wyrządzone, które między innymi w górnictwie, między innymi w energetyce, w rolnictwie, no to one będziemy musieli długo, długo to odrabiać.
To po co było akceptować ten Zielony Ład?
No my jako suwerenna, solidarna Polska nigdy tego nie akceptowaliśmy. Powstała nasza partia właśnie na bazie sprzeciwu wobec polityki klimatycznej. Pierwsze, największe, najważniejsze postulaty dotyczyły polityki klimatycznej Unii Europejskiej. Wówczas jeszcze w Solidarnej Polsce był świętej pamięci już Ludwik Dorn, który później zresztą skręcił w inną stronę polityczną, ale on był twarzą właśnie tego sprzeciwu wobec polityki klimatycznej Unii Europejskiej. Pamiętam wypowiedzi sprzed ponad 10 lat ministra Zbigniewa Ziobro z Parlamentu Europejskiego, gdzie już wówczas mówił, w jaką stronę to zmierza i wszystko to, co wówczas mówił, no się tak naprawdę sprawdziło.
No a teraz jesteście w jednym ugrupowaniu z Mateuszem Morawieckim, który na ten Zielony Ład się zgodził. Czy to nie jest problem?
Nie tyle zgodził się, ja nie będę tutaj wchodzić, pan redaktor z całą pewnością chce mnie skłonić do ataku na Mateusza Morawieckiego, jako że jestem w Solidarnej Polsce.
Czy byłem w Solidarnej, Suwerennej Polsce, teraz jesteśmy już razem jedną partią, Prawem i Sprawiedliwością.
Zastanawiam się, czy nie można było tego Zielonego Ładu zatrzymać wcześniej.
Mogę powiedzieć tyle, że cieszę się, że dzisiaj i Mateusz Morawiecki, i Donald Tusk, i inni politycy zauważają wszystkie te negatywne strony Zielonego Ładu. Rząd Prawa i Sprawiedliwości zrobił bardzo wiele, zresztą w tym słynnym artykule dzisiaj opublikowanym chyba godzinę czy 2 godziny temu są również informacje o tym, że rząd Mateusza Morawieckiego sprzeciwiał się, ale no mógł się sprzeciwić mocniej. I to nie tylko w kwestii Zielonego Ładu, ale również w kwestii ogólnego podejścia do Unii Europejskiej. To trzeba, ja uważam, że jak coś się zrobiło źle, to trzeba się uderzyć w pierś i na przyszłość, jak wrócimy do władzy, po prostu bardziej twardo postępować w kwestiach związanych z Unią Europejską. Było słynne powiedzenie Janusza Kowalskiego, które wówczas było wyśmiewane, weto albo śmierć, które dotyczyło wiązania funduszy europejskich z tak zwaną praworządnością. Później zobaczyliśmy, że tak naprawdę ta tak zwana praworządność, no to są po prostu puste hasła i slogany, bo w Polsce żadne prawo się nie zmieniło po zmianie władzy, a nagle wróciła rzekomo praworządność.
A ten Zielony Ład może jakoś obciążyć kampanię Karola Nawrockiego? Może odbić się czkawką?
Karol Nawrocki jest człowiekiem nowym w polityce, człowiekiem, który w polityce jest od kilku miesięcy, nie jest bezpośrednio kandydatem partii politycznej Prawa i Sprawiedliwości.
Ale jest popierany przez partię.
Jest popierany przez Prawo i Sprawiedliwość. Sądzę, że dobrym dla Polski rozwiązaniem by było to, że Karol Nawrocki był popierany również przez inne partie. Zapraszam serdecznie Konfederację, PSL, Platformę Obywatelską, żeby poparła Karola Nawrockiego, obywatelskiego kandydata.
Już w pierwszej turze, czy może w drugiej, dopiero kiedy okaże się, kto wejdzie do tej drugiej tury, będą zabiegi co do kandydatów Konfederacji, bo jest ich przynajmniej dwóch, chociaż no ten drugi już w Konfederacji nie jest.
Znaczy nie wiemy jeszcze. Ja jestem wielkim zwolennikiem, bodaj największym zwolennikiem w Prawie i Sprawiedliwości w bardzo bliskiej współpracy z Konfederacją, bo mam poglądy bliskie Konfederacji. I tak naprawdę moim zdaniem to jest wielki błąd Grzegorza Brauna, że wystartował i rozbija Konfederację. Bo przyszłościowo kto może odbić, o ile Prawu i Sprawiedliwości nie uda się zdobyć większości samodzielnie, liczę, że się uda, no to kto może być potencjalnym koalicjantem? Może to być Konfederacja i trzeba o tym mówić, przynajmniej ja mówię o tym wprost, że ja widzę możliwość współpracy Prawa i Sprawiedliwości z Konfederacją po to, żeby odbić Polskę z rąk Donalda Tuska.
A Konfederacja widzi tę możliwość współpracy z PiS-em, jakkolwiek? Są takie głosy?
Znaczy sądzę, że dzisiaj tego nie powiedzą, no bo są partią antysystemową, więc gdyby wyszli wprost z postulatem pójścia w koalicję, czy to z Platformą Obywatelską, czy z Prawem i Sprawiedliwością, no to by stracili trochę poparcia.
Wprost antysystemową partią, ale jednak widać chyba te mainstreamowe ruchy ze strony Konfederacji, no bo chociażby pozbycie się kontrowersyjnego Grzegorza Brauna, który gdzieś tam no bruździ startując w tych wyborach prezydenckich, jest takim krokiem w stronę mainstreamu.
Znaczy pytanie
Nie wiem, czy pan się zgodzi.
czy to jest pozbycie się, czy po prostu sam Grzegorz Braun nie zdecydował się na wyjście z Konfederacji i budowanie własnego zaplecza politycznego. Tylko no moim zdaniem No on się sparzy na tym. No nie, nawet gdyby wystartował samodzielnie w wyborach parlamentarnych, no to zabierze Konfederacji 2, 3, 4%, ale sam progu nie przekroczy. Ja jestem zwolennikiem jedności na prawicy i to jedności od narodowców aż po tą lewą część Prawa i Sprawiedliwości, no bo to trzeba mówić wprost, że w Prawie i Sprawiedliwości są bardzo różni ludzie z różnych środowisk, od suwerennej Polski po Monikę Pawłowską. Więc żeby zjednoczyć całe takie różne środowisko, to też potrzeba bardzo wiele wysiłku i to jest wielki sukces prezesa Jarosława Kaczyńskiego.
A z kim w Konfederacji pracowałoby się łatwiej, lepiej? Z narodowcami od Krzysztofa Bosaka, czy jednak z wolnościowcami od Sławomira Mentzena?
Jeśli o mnie chodzi, to mam bliżej mi zdecydowanie do narodowców Krzysztofa Bosaka, ale również mam wiele poglądów, które są bliskie wolnościowcom. W dalszym ciągu jestem w Stowarzyszeniu Koliber, od wielu lat tam działam. Więc sądzę, że ogólnie dałoby radę sklecić rząd Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacji, w którym na przykład Krzysztof Bosak miałby, no to jest gdybanie oczywiście, to jest political fiction, tekę ministra kultury,
Na razie political fiction, ale zobaczymy, co będzie w przyszłości.
a Sławomir Mentzen ministra finansów. Czyli kwestie...
Sprawdziłby się Sławomir Mentzen jako minister finansów?
Znaczy, no, to na pewno by wymagało bardzo, bardzo długich rozmów z Prawem i Sprawiedliwością, no bo pogodzić postulaty często nawet libertariańskie z postulatami socjalnymi Prawa i Sprawiedliwości nie byłoby łatwo, ale sądzę, że byłby to ruch bardzo ciekawy, który mógłby dać, gdybyś dobrze razem rządzić, przynajmniej dwie kadencje rządów.
To te socjalistyczne, czy też socjalne postulaty ze strony Prawa i Sprawiedliwości może łatwiej pogodzić z lewicą, co widać często w głosowaniach.
Ale te postulaty socjalne są bardzo często również postulatami ruchu narodowego, który również współtworzy Konfederację, więc ja uważam, że z partią, którą obecnie jest Lewica, nie ma szans na jakąkolwiek współpracę. To są ludzie, którzy wywodzą się bardzo często jeszcze z poprzedniego systemu. Ta młoda lewica jest skrajnie skręcona w lewo. Ta stara lewica, ci starzy komuniści, <laughs> sądzę, że oni bardziej są na prawo, no ale to są ludzie z rodowodem komunistycznym. Ja sobie z współpracy z takimi ludźmi
No chyba że się wyciągnie posłankę z danej partii i zawiąże się z nią stowarzyszenie.
nie ma, znaczy do stowarzyszenia, no to jest jedno, partia polityczna to jest drugie. Jeśli ktoś chce dążyć w danej dziedzinie, na przykład w budowie rozwoju kolei, czy w dążeniu do budowy lotniska, no to nie widzę tutaj nic złego w tym. To nie jest partia polityczna, to pani Matysiak ma poglądy, które są skrajnie odległe od moich, typu poglądy na aborcję, typu poglądy na migrantów, ale w kwestii CPK tu się zgadzamy i tak Marcin Horała, jak i ja, wszyscy uważamy, że to i pani Matysiak uważamy, że to lotnisko powinno jak najszybciej powstać.
Panie pośle, ale wracając jeszcze do kampanii prezydenckiej. Uważa pan, że Karol Nawrocki próbuje dobrze pozyskać wyborców Konfederacji? Bo nie powie pan, że nie próbuje.
Czy się mylę?
Znaczy Krzysztof Bosak zanim jeszcze kandydat Prawa i Sprawiedliwości był publicznie ogłoszony, mówił, że no, pozytywnie wypowiadał się o Karolu Nawrockim. Więc tutaj sądzę, że najważniejsze jest to, na kogo zagłosują wyborcy Konfederacji w drugiej turze. Bo w pierwszej turze no to część zagłosuje na Marka Jakubiaka, część zagłosuje na Mentzena, część zagłosuje na Brauna, część może zagłosuje na Stanowskiego, ale kwestia kluczowa to jest głosowanie w drugiej turze. Ja rozmawiałem prywatnie z jednym z posłów Konfederacji i o ile no wprost się przyznał do tego, że w poprzednich wyborach głosował za Rafałem Trzaskowskim i to przyszło mu z trudem, ale głosował po to, żeby PiS się skończył, że tak powiem, no bo oni też, Konfederacja zbiera elektorat Prawa i Sprawiedliwości. Powiedział, że teraz nie wyobraża sobie głosować na Rafała Trzaskowskiego, bo nie chce, żeby system się domknął i chce, żeby był ten bezpiecznik w postaci konserwatywnego prezydenta.
No ale właśnie, Konfederacja szła do tych wyborów październikowych w 2023 roku też z hasłem takim, że trzeba wywrócić stolik, ale przy tym stoliku zasiadało wtedy Prawo i Sprawiedliwość z suwerenną Polską. I zastanawiam się, czy teraz z tymi ludźmi, którzy chcieli wywracać stolik, da się jednak do tego stolika zasiąść.
Uważam, że z Konfederacją da się zasiąść. No to jest partia, która musi budować swój własny przekaz. Gdyby budowała przekaz taki sam jak Prawo i Sprawiedliwość, no to po co ktoś miałby ich popierać? To też widać na kanałach naszych polityków, na YouTube, na Facebooku. Mnie obserwuje, większość ludzi, która mnie obserwuje, to są ludzie powyżej 50 roku życia. W przypadku posłów Konfederacji to są ludzie do 30, do 35 roku życia. Więc te dwie partie się uzupełniają. Konfederację popierają młodzi i to bardzo często w sondażach wśród młodych, nawet na pierwszym miejscu Konfederacja dzisiaj już jest, a nas popierają osoby starsze. No i to powinno razem się zgrać.
Mówi pan, że te elektoraty się uzupełniają, choć nielubiany przez was ostatnio profesor Antoni Dudek mówi, że macie podobne elektoraty i że jako Prawo i Sprawiedliwość bylibyście w stanie tę Konfederację stłamsić, pochłonąć, zjeść, tak jak została trochę jednak suwerenna Polska zjedzona przez Prawo i Sprawiedliwość.
Znaczy suwerenna Polska połączyła się z Prawem i Sprawiedliwością.
Pod marką Prawo i Sprawiedliwość.
Dlatego, między innymi dlatego, że nasz szef no, zachorował. Nie wiadomo było, czy wróci. Czy to połączenie było słuszne? No, moim zdaniem było słuszne. No, jesteśmy teraz Prawem i Sprawiedliwością. Nie ma co gdybać, co by było, gdyby minister Ziobro nie zachorował. Całe szczęście wraca do zdrowia. Jest wiceprzewodniczącym Prawa i Sprawiedliwości, tak jak Patryk Jaki. I trzeba po prostu budować partię Prawo i Sprawiedliwość i nakłaniać jak najwięcej posłów do naszego przekazu, no bo to też jest ważne, żeby w ramach tej partii, jaką jest Prawo i Sprawiedliwość, budować nasz przekaz, bo tak jak przed chwilą powiedziałem, są tam osoby o bardziej lewicowych poglądach, jeśli chodzi o światopogląd taki społeczny. No i jesteśmy my, partia, która gdzieś partia, której jest Wcześniej było blisko do ruchu narodowego, do narodowców, która jest silniej osadzona, można powiedzieć, w nauczaniu Kościoła katolickiego, gdzie my się nigdy nie zgodzimy na to, żeby aborcję w Polsce legalizować, czy wprowadzać rzeczy typu piątka dla zwierząt. Więc teraz jesteśmy jedną partią, musimy współpracować, nie możemy się atakować, dlatego gdyby pan redaktor próbował mnie nakłonić do ataków na premiera Morawieckiego, to z całą pewnością tego pan ode mnie nie usłyszy.
A premier Morawiecki nie jest na przykład w blokach startowych, nie chce atakować z kolei Karola Nawrockiego, bo liczy na podmiankę kandydata, że on cały czas uważa, że może by się jednak bardziej nadawał na kandydata na prezydenta z ramienia Prawa i Sprawiedliwości niż Karol Nawrocki?
Nie sądzę. Karol Nawrocki jeszcze jakiś czas temu był człowiekiem nierozpoznawalnym, a dzisiaj w sondażach jego poparcie rośnie kilka procent w skali 2 tygodni, powiedzmy. Dogania Rafała Trzaskowskiego. Więc sądzę, że Karol Nawrocki po prostu będzie prezydentem, przyszłym prezydentem Polski i tutaj nie jest potrzebna jakakolwiek podmianka, to bardziej Rafał Trzaskowski, patrząc na sondaże, może się zastanawiać, czy Donald Tusk, czy Radosław Sikorski, czy może ktoś inny jeszcze go nie podmieni.
Panie pośle, to jeszcze jedna postać, o której pan już wspomniał. Marek Jakubiak był tutaj w tym studiu i rozmawialiśmy o tym, że powinien być jeden kandydat polskiej prawicy, że on bardzo żałuje, że nie udało zgromadzić się albo dogadać w sprawie właśnie takiego jednego kandydata polskiej prawicy, który by się marzył Markowi Jakubiakowi. A pan żałuje, że nie ma takiego jednego kandydata z prawej strony?
Czyli uważam, że w pierwszej turze nie jest to konieczne. No, dla mnie Marek Jakubiak jest wśród obecnych kandydatów zdecydowanie wyborem numer 2, bo bardzo wiele poglądów mamy właściwie takich samych. Bardzo lubię tego człowieka poza tym, prywatnie. Ale nie uważam, tutaj akurat mam inne zdanie. W tej chwili w pierwszej turze wyborów prezydenckich też partie wystawiają swoich kandydatów, tak jak Konfederacja, czy tak jak Braun, Korona. Wystawiają swoich kandydatów, żeby zdobyć też popularność. My jako Prawo i Sprawiedliwość nie mamy swojego bezpośrednio kandydata, mamy kandydata obywatelskiego, którego popieramy.
To, panie pośle, na koniec jeszcze jedno nazwisko, Krzysztof Stanowski. Czy to jest poważny kandydat?
To jest człowiek, który robi bardzo poważny biznes, zarabia poważne pieniądze i zdobył rynek medialny. Dzisiaj Krzysztof Stanowski ma większe zasięgi niż większość mainstreamowych mediów, więc to jest człowiek, który osiągnął wielki sukces i czy sobie robi jaja z tych wyborów? Być może tak, ale ma do tego pełne prawo. Jeśli zbierze 100 tysięcy podpisów, wystartuje i może sobie po prostu z tych wyborów robić jaja. No niestety tak to wygląda. A ja sądzę, że to jest dobre, że on startuje, bo to jest człowiek, który totalnie zgnębi w sondażach Hołownię, bo ci ludzie, którzy nie wiedzieli, na kogo głosować, którzy byli takimi po prostu wyborcami nieinteresującymi się polityką, dla nich Hołownia był jakąś gwiazdką z TVN-u, podobną gwiazdą medialną jest Krzysztof Stanowski i sądzę, że ci ludzie oddadzą w wielkiej mierze głos na Krzysztofa Stanowskiego, więc nie widzę tutaj żadnego problemu.
My do
A jestem fanem kanału Zero, więc
wyborów podchodzimy absolutnie poważnie. Dariusz Matecki, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję pięknie za tę rozmowę.
dziękuję bardzo za rozmowę.